Od morza po szczyty gór 90% Polaków mieszka w zasięgu sieci Era GSM. Era GSM. Twoja era.
Mamy precyzyjnie określony profil działania. Chodzi o to, że nie utworzył nas bank ani towarzystwo ubezpieczeniowe. To niezawodny mechanizm budowania bezpiecznej przyszłości. Korzystamy z 70 lat doświadczenia w zarządzaniu funduszami milionów ludzi. Pionier. Otwarty Fundusz Emerytalny.
Dali Józkowi 5 lat.
Co? Za takie pieniądze? 5 lat? Normalnie dają rok. No góra 3.
Bo to precedens jest. Nie musi się przez 5 lat o nic martwić.
Tego jestem pewien.
Toyota Corolla. 5 lat gwarancji. Potwierdza niezawodność. Toyota Corolla. Jesteś pewien.
7 nominacji do Oscara, w tym za najlepszy film roku. Cienka czerwona linia. Sean Penn, John Travolta, George Clooney, Nick Nolte, Woody Harrelson, John Cusack. Cienka czerwona linia. Zapraszamy do kin.
W sosie słodko-kwaśnym Uncle Ben's warzywa są tak kruche, że możesz to usłyszeć. Uncle Ben's. Doskonały za każdym razem.
Nie mogę się poddawać. Nie mogę przestać dążyć do celu. Nie mogę zejść na dół. Nie idziesz nigdzie przez chwilę? Weź baton Snickers, bo nic lepiej nie poradzi sobie z twoim głodem.
Hej, mały, skocz i zawołaj kogoś.
Baton Snickers znów powiększa swe wymiary. Głodny? Na co czekasz?
Już trzeci raz oliwimy te drzwi w tym tygodniu.
A wiesz, ilu ludzi musiało przez nie przechodzić?
Dobrze, że funduszu emerytalnego nie wybiera się co rok. Popatrz, ilu już wybrało Nationale Nederlanden.
I ty wybierz nasz fundusz emerytalny. Kontaktuj się z Nationale Nederlanden lub Bankiem Śląskim.
Robin Hood, faceci w rajtuzach. Jedna z najlepszych parodii Mela Brooksa. Słynny Robin z lasu Sherwood z pomocą dzielnych kompanów rzuca wyzwanie tchórzliwemu księciu. Wkurza szeryfa Rottingham i uderza w konkury do Lady Marian. Robin Hood na wesoło. 15 marca o 21:00.
Co to było? Teściowa.
No. Przez was kiedyś dostanę zawału.
Ręce do góry!
No Jezus Maria, no gorzej niż na WF-ie, no.
Jakaś ręka sprawiedliwości w tym domu musi być.
Gdybym rano się nie golił, to bym panu
Pilotowe odcinki nowego polskiego serialu Świat według kiepskich we wtorki o 20:00.
Widzisz? Oni też mnie widzieli w telewizji.